Widzowie, jak pewnie wiecie lub nie, na Robloxie trwa aktualnie evencik, jakiego nie mieliśmy, no w zasadzie można powiedzieć od 4 lat. Jeśli ktoś jeszcze o tym nie wie, zapraszam do filmów poprzednich na ten temat, ponieważ sporo o nich nagrałem. Można też obejrzeć moje live'iki. W każdym razie to nie temat tego odcinka, ponieważ wydarzyło się coś, co wskazuje na to, że będzie można zdobyć sobie przynajmniej jeszcze jeden darmowy, sekretny itemek. No a jak gdzieś pojawia się sekret, to również ja nagrywam o tym odcineczek. No i w tym przypadku mamy sekrecik w gierce oficjalny eventu The Hunt. Swoją drogą piszcie, widzowie, ile macie odznak. Ja wam mogę tutaj szybciutko pokazać. Zobaczcie to, mam 40. Dawajcie znać, ile wy macie. No i wracając do sekretu, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe. Zobaczcie, co się stanie, jak spojrzymy sobie, widzowie, w niebo. Czy to jest, widzowie, jakiś krążownik, lądownik, jakaś rakieta, coś koło tego? I czy to ma zamiar wylądować tutaj na mapie? Nie wiem, lecz się domyślam. Jeśli tak będzie, to naprawdę będzie to epickie, a przypominam wam, że jest jeszcze w gierce odznaka sekretna. Tutaj dokładnie, moi drodzy, ta odznaka, zobaczcie to, tak, ta odznaka, jak widzicie, i były liki dotyczące jednego itemka jeszcze, takiej pineski, takiej przypinki, której do tej pory nie mogliśmy sobie zdobyć, więc kto wie, może Roblox teraz ją chce po prostu nam rozdać w ten sposób, jakimś takim epickim eventem, a może czeka nas jakaś, nie wiem, cutscenka fabularna do eventu czy coś, bo wiecie, Roblox jednak był wprowadzony. Naprawdę interesujący temat i stwierdziłem, że takie krótkie wideo informacyjne dla was nagram o tym, bo no temat naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Teraz pokażę wam pewien leak, który jest niepotwierdzony, ale wydaje mi się, że będzie on potwierdzony, ponieważ zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy właśnie taką jakąś kapsułę i mamy w niej, nie wiem, to trochę wygląda jak jakieś jajko czy coś, ale no nie wiem, czy dostalibyśmy jajko nagle jakieś, bo akurat takiego leaka nie było. Tutaj to jest dziwna cutscenka, tak jakby coś w ogóle się nie udało. To wygląda tak, jakby tutaj coś się miało, moi drodzy, wydarzyć, ale coś poszło nie tak i albo to jest część jakaś cząstka live eventu, albo trzeba mieć wszystkie odznaki, aby, moi drodzy, tutaj móc sobie ten item zdobyć. Chociaż skoro jest już item za wszystkie odznaki, a przynajmniej za 95 ze 100 odznak, ponieważ jak się okazuje, moi drodzy, nie można zdobyć sobie 114 odznak. A to, moi drodzy, jest bardzo ciekawe, ponieważ okazuje się, to jest ekskluzywne info od Krika, bo ktoś się go o to zapytał, że po prostu 14 gier wypadło, po prostu w ostatniej chwili się wykruszyło, nie wiadomo, co się stało, może się nie wyrobili z terminem, nie wiem, może Roblox coś tam nie zatwierdził, nie wiem. Tego nie wiem i raczej nigdy się już tego nie dowiemy. To też taka ciekawostka, widzowie, przy okazji. No i w zasadzie z takich informacji to już wszystko. Chciałem was o tym poinformować. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No a w tym odcinku to już jest wszystko, także jeżeli wam się oczywiście spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Tam na dole, widzowie, będzie naprawdę bardzo, bardzo miło, widzowie, jak to zrobicie. Trzymajcie się, no i cześć!